Urząd Miasta przygotował i pokazał dziś materiały informacyjne, jakie otrzymają uczestnicy konsultacji w sprawie budowy estakady na skrzyżowaniu Marszałków. Wymienia tam szereg korzyści, jakie ma przynieść wybudowanie estakady, takie jak przyspieszenie autobusów i tramwajów, jak przyspieszenie ruchu samochodowego aż o 10 minut, jak usprawnienie głównego dojazdu do autostrady A1, ale też do dworca Łódź Fabryczna. Łatwiejsza komunikacja piesza, co mnie dosyć zdziwiło. Mniej korków, mniej hałasu, mniej spalin. To ma wynikać z płynniejszego ruchu. Czy mógłby pan odnieść się do tych tez, o tych korzyściach?
Aż nie wiem, jak zacząć, bo będzie pięknie. <laughs> Będzie pięknie i idealnie. Myślę, że skupię się na tym, czym przede wszystkim się zajmuję, czyli na transporcie publicznym. Wystarczy spojrzeć do rozkładów jazdy sprzed kilku lat, żeby zobaczyć, że przejazd tramwaju przez skrzyżowanie Marszałków i to nawet w jakiejś relacji skrętnej, czyli dla tramwaju jadącego na przykład z centrum na Dąbrowę, to były 2 minuty. Więc wystarczy nic na tym skrzyżowaniu nie popsuć i nie będzie w ogóle żadnej dodatkowej potrzeby przyspieszenia tego tramwaju. No i nie wiem też, skoro estakada miałaby być takim cudownym panaceum, no to o ile jeszcze z tych 2 minut chcielibyśmy ten czas przejazdu skrócić. Także to są argumenty, no niestety, ale mało wiarygodne. Podobnie, no jeśli mówimy o jakimś usprawnieniu ruchu pieszego, no to to nie będzie żadnego usprawnienia, bo przejścia dla pieszych będą w dokładnie tych samych miejscach, w których są. I różnica będzie czysto symboliczna. No, będzie trzeba przejść o 2 pasy ruchu mniej, ale tylko i wyłącznie tyle. Także jest to próba tak naprawdę naciągnięcia Unii Europejskiej na sfinansowanie wiaduktu drogowego, który w dodatku przyniesie efekt kompletnie niezgodny z tymi celami, jakie Unia Europejska sobie sprawia. Czyli powstanie wiadukt, który zachęci ludzi do jazdy samochodem i to w tym kierunku, w którym przede wszystkim powinniśmy szukać alternatywy, czyli w kierunku centrum miasta.
Dlaczego powinniśmy szukać tej alternatywy? Dlaczego według pana nie powinniśmy upłynnić tam ruchu w relacji wschód-zachód, tylko wręcz przeciwnie, zniechęcać kierowców do wjazdu samochodem do centrum?
Znaczy to nie tylko według mnie, ale także według Unii Europejskiej, według strategicznych dokumentów Unii Europejskiej.
Priorytetem w centrach miast powinien być transport publiczny. I zgodnie z tymi dokumentami strategicznymi przygotowywane są programy operacyjne, gdzie Unia Europejska inwestuje spore pieniądze w centra naszych miast, ale pod pewnymi warunkami. I tutaj warunkiem podstawowym jest to, że usprawnimy transport publiczny i że te pieniądze, które Unia Europejska zgodzi się nam przekazać, pójdą na usprawnienie transportu publicznego, czyli na szybsze tramwaje, na równe torowiska, na wygodniejsze przesiadki, na tramwaje niskopodłogowe. Na wszystkie te rzeczy z powodzeniem możemy przeznaczyć pieniądze unijne, przynajmniej z tego programu. Natomiast na pewno nie na wiadukty drogowe i na infrastrukturę drogową, zwłaszcza w centrach miast.
W materiałach informacyjnych, które dziś zostały zaprezentowane, pojawiły się dość szczegółowe dane dotyczące prognoz ruchu. W 2025 roku, już po wybudowaniu i A1 i ulicy Nowowęglowej, skrzyżowanie Marszałków ma ciągle być jednym z najbardziej obciążonych ruchem samochodowym w mieście. W kierunku centrum z Widzewa w porannym szczycie ma podobno jeździć 2200 samochodów na godzinę. W przeciwnym kierunku w szczycie popołudniowym 3200. Może to jest jakiś argument za wybudowaniem estakady.
To znaczy, no po pierwsze są to jakieś nowe prognozy, o których dotychczas się nie mówiło. Natomiast wszelkie prognozy, jakie były wykonywane na zlecenie Zarządu Dróg i Transportu, nie uwzględniały jednej podstawowej w większości miast możliwości, czyli takiej, że część pasażerów zacznie korzystać z transportu publicznego, jeżeli będzie on atrakcyjny.
No właśnie, jeżeli.
<laughs> Jeżeli, no więc tu jest podstawowa sprawa, skoro mówimy o 300 milionach złotych, częściowo z Unii Europejskiej, częściowo z naszego budżetu, to wydajmy je na to, żeby ten transport publiczny rzeczywiście był atrakcyjny, a nie budujmy wiadukt drogowy, który będzie konkurencją do, przypomnijmy, no, trasy tramwajowej, którą za kilka miesięcy skończymy z ogromnym dofinansowaniem z Unii Europejskiej, bo to jest projekt w tej chwili już przekraczający 750 milionów złotych wartości, cała przebudowa trasy WZ od Reclini aż po Olechów. No i tym bardziej powinno nam zależeć na tym, żeby efekty tej przebudowy były jak najlepsze i żeby jak najwięcej pasażerów ona przyciągnęła, no bo tutaj też mamy pewne wskaźniki do spełnienia. Jeżeli nie spełnimy wskaźników dotyczących czasu przejazdu, liczby pasażerów, to może nam grozić nawet oddawanie tej dotacji, którą już dostaliśmy na etap pierwszy, a co dopiero mówić o pozyskiwaniu kolejnej.
Wspomniał pan o kwocie 300 milionów złotych. Zastanawia mnie, dlaczego szacunki dotyczące kosztów ewentualnej budowy estakady tak bardzo się od siebie różnią. Dzisiaj Urząd Miasta mówi o 80 do 100 milionów jako o całkowitym koszcie z uwzględnieniem dofinansowania z Unii Europejskiej. Wcześniej pojawiały się kwoty 300 milionów. Z czego może wynikać taka rozbieżność?
No, warto przypomnieć, że projekt obecnego etapu budowy trasy WZ, czyli ten obecnie realizowany od Retkinina Olechów, miał początkowo kosztować 500 milionów. W tej chwili ostatnia wycena to jest 766 milionów złotych.
Ale to nadal nie taka skala różnicy.
Natomiast drugi problem jest taki, że władze miasta sobie bardzo ładnie żonglują kwotami, ponieważ wiadukt próbują ukryć w nieco większym projekcie, który oprócz budowy tej gigantycznej estakady wzdłuż Alei Piłsudskiego obejmować ma także remont fragmentu torowiska na Alei Śmigłego-Rydza i remont w zasadzie niepotrzebnego już wiaduktu nad nieistniejącą bocznicą kolejową na Księży Młyn. Czyli to są te trzy elementy, które wchodzą w cały projekt i on jak najbardziej ma kosztować 300 milionów złotych i taką kwotę władze miasta zgłaszają do ministerstwa. No i teraz jest pytanie, czy rzeczywiście odbudowa tego wiaduktu nad bocznicą kolejową i remont fragmentu torów na Alei Śmigłego Rydza może kosztować 200 milionów, co da nam łącznie ze 100-milionową estakadą 300, czy też miasto stosuje tutaj tak zwaną kreatywną księgowość, czyli sztucznie zaniża koszty budowy estakady po to, żeby zachęcić łodzian do głosowania na tak. Tu jeszcze pragnę przypomnieć o jednej rzeczy. W obecnym budżecie już kilkanaście milionów przeznaczono na budowę fundamentów, czy potem, jak się okazało, przesuwanie instalacji pod budowę estakady. Czyli do tej kwoty, o której mówimy, nawet jeżeli ona jest prawdziwa, musimy jeszcze doliczyć kilkanaście milionów złotych, które są w tegorocznym budżecie już zapisane na ten cel.
Urząd Miasta twierdzi, że instalacje byłyby przekładane tak czy inaczej, bo są przekładane przy wszystkich inwestycjach, bo nie mogą znajdować się pod jezdnią.
No to tym bardziej zadziwiające jest, czemu Urząd Miasta nagle w tym, znaczy Zarząd Dróg i Transportu, nagle w tym roku wnioskuje do radnych o dodatkowe pieniądze, tłumacząc to właśnie przygotowywaniem projektu estakady. No więc po raz kolejny chyba troszeczkę się urzędnikom rozjeżdża narracja.
Dużą część uczestników konsultacji będą bez wątpienia stanowili kierowcy, którzy znają korki na skrzyżowaniu Marszałków, którzy nieraz się tam nastali długie minuty. W jaki sposób przekonałby ich pan, że tej estakady jednak nie należy budować, że Straty w tym przypadku przeważą nad korzyściami.
No przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że jak dobrze pójdzie, pod koniec tego roku będziemy mieli oddaną autostradę A1. I oczywiście Zarząd Dróg twierdzi, że nie wie, jaki będzie tego skutek, natomiast no, możemy to próbować szacować. Mamy generalny pomiar ruchu przeprowadzany przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad raz na 5 lat. I z tego pomiaru wynika, że drogą krajową numer 1, czyli ulicą Rzgowską, wjeżdża do Łodzi, uwaga, 32 tysiące pojazdów w ciągu doby w jednym kierunku. To oznacza, no nawet zakładając, że połowa tego ruchu to jest ruch jakiś aglomeracyjny, którego autostrada nam nie przejmie, ale to oznacza, że przynajmniej kilkanaście tysięcy samochodów jadących dalekim tranzytem przez Łódź. Myślę, że w tej chwili no to tak pół na pół Aleją Włókniarzy i Aleją Śmigłego Rydza zacznie jechać estakadą. Znaczy te kilkanaście tysięcy samochodów zacznie jechać autostradą A1. To oznacza, że ze skrzyżowania Marszałków a te samochody znikną. A to nam znacznie zwiększy przepustowość tej trasy i znacznie rozluźni korki, które tam były. Pamiętajmy też, że skrzyżowanie już obecnie jest rozbudowywane i jezdnia Alei Śmigłego Rydza jest teraz poszerzana, czyli oczywiście w tej chwili są tam korki, ale to dlatego, że skrzyżowanie jest kompletnie rozkopane i tak naprawdę dla większości użytkowników zamknięte. Natomiast po zakończeniu prac we wrześniu będziemy mieli tam równy przejazd, bo tu wielu kierowców też pamięta, że trzeba było mocno zwalniać na tym skrzyżowaniu ze względu na stan jezdni i torowiska. Będziemy mieli równy przejazd, będziemy mieli poszerzoną Aleję Śmigłego Rydza i będziemy mieli A1, która przejmie no, sporą część tranzytu obecnie jadącego tą drogą. Czyli na tym skrzyżowaniu będzie luźniej. Więc przede wszystkim trzeba poczekać, oszacować, jakie to będą efekty. I wtedy będziemy mogli zobaczyć, czy rzeczywiście najpilniejszą potrzebą całego miasta jest budowa tej estakady, na którą mamy czas i do której w każdej chwili możemy wrócić, czy może jednak warto przeznaczyć te pieniądze, no na przykład na wyasfaltowanie kilkudziesięciu kilometrów dróg gruntowych, na co wielu mieszkańców od lat czeka. Czy być może warto te pieniądze zainwestować po prostu w remonty nawierzchni, żebyśmy nie niszczyli sobie samochodów na dziurach, które no, każdy chyba, kto jeździ samochodem z łódzkich ulic zna. Także nie dajmy się nabrać na taką narrację, że o, tutaj lecą nam pieniądze niczym manna z nieba i trzeba je szybko łapać. Obecna perspektywa unijna obejmuje termin od 2014 do 2020 roku, to znaczy, że pieniądze i inwestycje trzeba zakończyć do 2022 roku. Czyli mamy jeszcze mnóstwo czasu, żeby rzetelnie przygotować się do ewentualnej inwestycji i żeby rzetelnie ocenić, na co te pieniądze powinniśmy wydać i na co, no jak wydane najlepiej się przysłużą miastu. Także jeżeli odwleczemy budowę estakady nawet o 3-4 lata i będziemy nadal no, i uzyskamy od Unii Europejskiej potwierdzenie, że z tych pieniędzy przeznaczonych na transport publiczny, przypomnę po raz kolejny, Unia Europejska zdecyduje się nam dofinansować estakadę, to spokojnie zdążymy ją za 3-4 lata wybudować. Natomiast jeżeli zaczniemy budowę teraz, nagle się okaże w trakcie inwestycji, że tych pieniędzy unijnych jednak nie będzie, no to niestety, ale będziemy musieli projekt dokończyć i sfinansować go w całości z budżetu miasta. Czyli tak naprawdę stracimy 2/3 tych pieniędzy, które możemy pozyskać. Także no, pośpiech w wielu kwestiach jest wskazany, ale na pewno nie tutaj. Na pewno nie należy tej decyzji podejmować na podstawie wróżenia z fusów, na podstawie zgadywania, ile samochodów tam będzie jechać, ile nie. Musimy pamiętać o tym, że część pasażerów skorzysta z tramwaju, jeżeli on będzie rzeczywiście jechał szybko. I tutaj to nie jest żadne namawianie nikogo, ale jeżeli część kierowców się przesiądzie do tramwaju, to wtedy pozostali będą mieli mniej konkurencji na drodze i więcej miejsca na drodze, także korki też będą przez to mniejsze. Musimy zobaczyć, jak ten nowy układ z tunelem pod Aleją Kościuszki, pod ulicą Piotrkowską, z nową linią tramwajową, z nowymi tramwajami, jak ten cały układ się wpisze w funkcjonowanie miasta i wtedy na podstawie już rzetelnych szacunków decydować, czy rzeczywiście tam jest taka inwestycja potrzebna, czy nie i czy te pieniądze można spożytkować lepiej.
Argument, jaki przywołuje Urząd Miasta na rzecz tego, że jednak trzeba się śpieszyć, to jest trwałość projektu unijnego w postaci przebudowy trasy WZ i chęć uniknięcia tak zwanych robót utraconych, czyli jeśli nie wybudujemy fundamentów, filarów wiaduktu teraz, to nie będziemy ich mogli wybudować przez najbliższych 5 lat.
No to w takim razie zacznijmy rozmowę o inwestycji za 5 lat.
Najważniejsze pytanie, jakie chciałem zadać, to jeśli nie wybudujemy estakady, to jak powinniśmy przebudować skrzyżowanie Marszałków, jeżeli w ogóle, i jak wydać środki unijne, własne i unijne, które moglibyśmy teoretycznie na tę estakadę uzyskać. Na to drugie pytanie zresztą częściowo już pan odpowiedział.
Znaczy, jeśli chodzi o skrzyżowanie marszałków, no to jakiś tam projekt przebudowy przyjęto i ono w ogóle nie powinno, jeżeli miasto planowało tam jakieś zmiany, to w ogóle nie powinno tego skrzyżowania ruszać w ramach pierwszego etapu trasy WZ. I to jest ogromny błąd, bo gdyby nie zaczęto tego remontu na tym krótkim odcinku tylko, to w ogóle nie musielibyśmy się bać o jakiekolwiek koszty utracone. Można było ten fragment torowiska wyłączyć z projektu, wyszykować je tylko tak, żeby niskopodłogowe tramwaje mogły przejeżdżać i to by wystarczyło. Wtedy mielibyśmy dużo łatwiejsze, dużo szersze pole do decydowania o ewentualnych zmianach. Moglibyśmy brać pod uwagę tunel, moglibyśmy brać pod uwagę inne rozwiązania.
Natomiast jeżeli już się na to zdecydowaliśmy, no to będziemy mieli skrzyżowanie Marszałków w podobnym kształcie z poszerzoną jezdnią Alei Śmigłego-Rydza. Jedyne, co tutaj może się dziać i czym urząd już teraz widzę próbuje grać, to jest to, do czego będą służyły poszczególne pasy. Znaczy już widać, analizując poszczególne etapy tego projektu trasy WZ, że Urząd Miasta próbuje sztucznie to skrzyżowanie zakorkować, dodawając pasów do lewoskrętu. Czyli dla jadących od centrum w kierunku Widzewa obecnie przewidziano tylko jeden pas, który będzie służył wyłącznie przejazdowi na wprost i jeden dzielony do jazdy na wprost i do skrętu w prawo. Natomiast dano dwa lewoskręty, które no, zdecydowanie zmniejszą przepustowość. Ale to jest kwestia, którą możemy jeszcze rozwiązać na etapie malowania oznakowania i w każdej chwili zmienić. Natomiast jeżeli chcielibyśmy rzeczywiście zrealizować projekt pod tytułem drugi etap modernizacji trasy WZ i chcielibyśmy nadać mu sens, który, no, mówiąc kolokwialnie, urzędnicy ministerstwa i potem Komisji Europejskiej kupią, no to jedyne, co nam pozostaje, to zrobić tam sensowny węzeł przesiadkowy, bo to jest ten jedyny element, który może nam rzeczywiście usprawnić jeszcze transport publiczny w tym miejscu. I tam da się zrobić dworzec przesiadkowy bardzo podobny do tego, który budujemy właśnie przy Centralu, czyli czterotorowy. Już niekoniecznie z takim gigantycznym zadaszeniem, to jest kwestia wtórna. Natomiast chodzi o to, żeby tramwaje jadące Aleją Śmigłego-Rydza i Aleją Piłsudskiego zatrzymywały się obok siebie, żeby przesiadając się między nimi nie trzeba było ganiać po tym, no i tak już rozbudowanym skrzyżowaniu, gdzie rzeczywiście przejścia piesze będą dosyć dalekie. I w tym celu, i tutaj znowu ukłon w stronę Zarządu Dróg i Transportu, można wykorzystać ten niechciany i niepotrzebny wiadukt nad bocznicą na Księży Młyn. Czyli w tym miejscu torowisko tramwajowe może nam wyjechać z pomiędzy jezdni, bezkolizyjnie wiaduktem, co na pewno ucieszy urzędników, którzy nie lubią kolizyjnych skrzyżowań tramwaju i jezdni. Czyli wykorzystajmy nasypy pod ten wiadukt, wybudujmy go od nowa, niech tramwaj wyjedzie sobie na bok i na wysokości ulicy Wydawniczej wjedzie w ciąg Alei Piłsudskiego. I tam na Alei Piłsudskiego naprzeciwko biurowca można zrobić czterotorowy węzeł przesiadkowy. Miejsca jest teraz mnóstwo, bo wyburzono narożną kamienicę. Także jest na to miejsce, będzie to miało sens i rzeczywiście złoży się to na jakiś sensowny projekt dotyczący usprawnienia transportu publicznego. Natomiast jeżeli w ogóle chcielibyśmy na razie odpuścić sobie to skrzyżowanie, No to przypominam o pierwszej i najważniejszej rzeczy. Czeka nas budowa tunelu średnicowego dla kolei regionalnej, aglomeracyjnej, no i tranzytowo też dla kolei dalekobieżnej. Żeby ten tunel przyniósł nam naprawdę dobry efekt, musimy wybudować stację Łódź Centrum pod Aleją Kościuszki i to prawdopodobnie w całości sfinansuje nam kolej i tak powinno być. Natomiast co by się nie działo, do miasta zawsze będzie należało wykonanie węzła przesiadkowego, czyli taka przebudowa układu drogowego i tramwajowego, ażeby pasażerowie, którzy przyjadą ze Zgierza, z Pabianic, z Łasku, z Ozorkowa koleją do samego centrum miasta, żeby mogli szybko się przesiąść do tramwaju i na przykład podjechać w rejon centralu, gdzie mamy Urząd Marszałkowski. Bo to jest do zrobienia w ciągu kilku minut. Taka podróż będzie na pewno sprawna, szybka, ale musimy zagwarantować, że na przykład pasażer wysiadający ze stacji kolejowej wejdzie bezpośrednio na przystanek tramwajowy. Żeby to osiągnąć, musimy cały układ skrzyżowania Zielonej i Kościuszki przebudować. I na to na pewno kilkadziesiąt milionów złotych będzie potrzebne. Unia, jestem absolutnie pewien, taki projekt sfinansuje, bo on idealnie trafia we wszystkie priorytety związane i z rewitalizacją, i z transportem publicznym w centrach miast. Natomiast rozwija się nam łódzka kolej aglomeracyjna. Na bardzo wielu przystankach integracja między koleją a transportem miejskim niestety leży. Czyli jeśli wysiądziemy na przystanku Marysin, to mamy półkilometrowy spacer do najbliższego przystanku w ogóle jakiegokolwiek i do pętli tramwajowej. Na przystanku Stoki, tam podjeżdża kilka autobusów dziennie, ale też nie jest dobrze.
Jest jeszcze Arturówek.
Jest jeszcze Arturówek, z którym w obecnym kształcie to ja sam nie wiem, co zrobić, ale jest jeszcze Łódź Pabianicka, czyli przystanek nad ulicą Pabianicką, gdzie też do tramwaju mamy kilkaset metrów. I są też problemy z większymi dworcami, czyli z Żabieńcem i z Łodzią Kaliską. Wszędzie tu oczywiście po stronie kolejowej możemy liczyć na inwestycje PKP, ale po stronie miejskiej też musimy działać. Musimy poprzesuwać te przystanki. No na przykład na Stokach to jest kwestia podciągnięcia tramwaju, to jest kilkaset metrów i budowa nowej pętli tramwajowej. Także na węzły multimodalne, które znowu znajdziemy w każdym dokumencie strategicznym Unii Europejskiej, możemy z powodzeniem wydawać pieniądze unijne. No i trzecia, ostatnia rzecz to torowiska tramwajowe i węzły przesiadkowe między tramwajami a autobusami. Ja przypomnę, że tramwaje jadące po ulicy Wojska Polskiego cały czas jeżdżą z prędkością 10 km na godzinę.
ponieważ tak zły jest stan torowiska i no, tu naprawdę nie ma na co czekać i nie zastanawiać się nad tym, czy tam znowu nie budować kolejnej miejskiej autostrady, tylko zmodernizować ten tramwaj, jak najwięcej w cudzysłowie wycisnąć z tego tramwaju, czyli zebrać jak najwięcej pasażerów, dla których ten tramwaj będzie atrakcyjny. Jeżeli okaże się, że jeszcze potem coś nie gra, no to potem zastanawiać się nad przebudową układu drogowego. Inny przykład to ulica Pabianicka, gdzie ciężko jest o zintegrowane przystanki autobusowo-tramwajowe, z których można by się przesiąść, czyli mogłyby tam istnieć linie zbierające ludzi z tych osiedli domów jednorodzinnych, podwożące do tramwaju i potem tramwaj szybko dowoziłby ich do centrum. No ale żeby to się dało zrobić, trzeba przebudować przystanki, które tam są obecnie. Także na takie inwestycje, które realnie usprawnią transport publiczny, które sprawią, że tramwajem pojedziemy szybciej, że przesiadki nie będą kłopotliwe, że ludzie chętniej wybiorą transport zbiorowy, spokojnie wydamy i te 300 milionów, i jeszcze więcej, jeżeli tylko miasto będzie w stanie o to dofinansowanie wnioskować, no, zapewniając wkład własny. Także no, mój apel jest prosty. Nie próbujmy kombinować, nie próbujmy oszukiwać Unii Europejskiej jak babci, od której tam wyciągamy dodatkowe cukierki, tylko czytajmy dokładnie, co jest w dokumentach strategicznych, czytajmy dokładnie, na co Unia Europejska przeznacza te pieniądze i szukujmy zadania pod te określone pieniądze i pod te określone zadania. I wtedy nie będziemy mieli takiego problemu, że nagle okazuje się, że chcemy wybudować estakadę drogową i część mieszkańców mówi, że to zły pomysł. No, mówi tak dlatego, że widzi ryzyko, jakie wiąże się z takim naciągactwem, bo to już jest naciąganie, to już jest naginanie rzeczywistości i to moim zdaniem się nie uda. To może udawało się w poprzedniej perspektywie, kiedy powstawały jakieś baseny termalne z zimną wodą i tego typu inwestycje, ale uważam, że w obecnej perspektywie po pierwsze nie ma co ryzykować, że zostanie nam odebrane dofinansowanie, ale po drugie to jest ostatnia perspektywa, kiedy mamy tak duże pieniądze i w tak wysokim stopniu dofinansowane projekty i naprawdę szkoda je marnować na coś, co będzie no, kontrproduktywne.